Czemu tam?
Ale ciemnica.
Nie masz czołówki?
Nie mam. Tylko nie wiadomo, jak daleko to klimat robi. No, zmarzniesz chyba od razu, nie? Idziemy dalej?
Nic nie krzyczą, żebyś zaczekać, nie?
Dobrze, i zapraszam tutaj. Proszę się rozstawić, jest dużo miejsca. I czekamy na wszystkich. Jeszcze troszkę żeśmy się rozciągnęli. Lat bardzo ciężkiej pracy. No i wszystko zaczyna się od tego, że pewnego dnia nieznany z imienia i nazwiska człowiek znalazł kawałek złota w potoku. Wieść rozniosła się ekspresowo i całe...
Ja lubię pająki, ja lubię nie.
Dobrze, i zapraszam Państwa tutaj. Ja przymykam drzwi. Dobrze. I zapraszam Państwa jeszcze troszkę w tą stronę. Oj, żeby nie wchodzić kadr też. Śmiało, śmiało, zapraszam.
A ty co myślisz, to będzie prawdziwe? Ja nie sądzę.
Możesz dotknąć, proszę bardzo. Zapraszam.
To nie jest prawdziwe.
Zrobiło się tak jakby luksusowo.
Efekcio niezły, nie? Co?
O rany, pani mówiła o tych sztaczkach tam.
Stój tak.
A ja ósma. Pani ma zawsze udział w zyskach. No, tak, muszę mieć, bo mi się to nie opłaca.
Bo oni...
Zawsze mogę poskarżyć. Może pani zamknąć? A pierwsza rzecz, która powinna rzucić się w oczy, to jest ten ogromny złoty sześcian na końcu pomieszczenia. A on reprezentuje całkowitą liczbę złota wydobytą w tej kopalni.
W gramach.
Mm.
Nie ma prawdziwego złota nigdzie. Nigdzie.
Tak.
Drugie złotko tej kopalni. Ja nazywam.
To jest najbardziej ja do
Raczej nie.
Nie? A jestem na tak
No tak, ale my raczej go nie znajdziemy, moi drogi. On tam się zapuszcza, to jest nieodwiedzany chodnik. Chociaż raz go widziałam. Ale to było dawno temu. A, on by się cieszył, ale myślę, że reszta nie. Dobrze. I my takim płynnym ruchem ze skarbca dotarliśmy do laboratorium, a to miejsce jest związane z Hansem Scharfenbergiem, który przybył do Złotego Stoku w tysiąc sześćset siedemdziesiątym dziewiątym roku. On z zawodu był aptekarzem, zamiłowanie jednak alchemikiem. I tutaj trzeba trochę kojarzyć fakty, trzeba wiedzieć, jakie było oryginalne zadanie alchemika i on oczywiście musiał stworzyć eliksir wiecznej młodości. Dlatego według legendy przybył do Reichenstein, czyli do dawnej nazwy Złotego Stoku, aby eksperymentować, ponieważ sądził, że ten ostatni brakujący składnik będzie miał coś wspólnego z życiodajnym złotem. Dlatego na tym terenie.
Co to znaczy on? To jest chodnik śmierci. Czyli tam się ginie.
No, widzisz, pora nadeszła. Dobrze, zapraszam tutaj do... Dobrze. Mój drogi, jesteś już moim asystentem. Staniesz tutaj na środku dzieja. Teraz krąż po chodnikach, prosząc o pomoc w znalezieniu wyjścia. Drodzy Państwo, może uda nam się dzisiaj Gertrudę w kopalni spotkać. Moja droga, przybywaj.
Można tędy przejść?
Dziękuję bardzo.
Herman! Herman! Herman? Czy to ty?
Siema.
Widzieliście mojego męża, ma na imię Herman i jest tutaj górnikiem. Nie wyszedł z kopalni po zawale. Pomóżcie mi go znaleźć, proszę.
Czy jest ktoś na tyle odważny, żeby pomóc Gertrudzie?
Tak.
Podejdź tutaj.
Kuba, mówisz, że jesteś odważny.
Podaj mi rękę.
Podaj rękę Gertrudzie. Tam ma łapkę, po prawej stronie.
Podaj mi rękę.
Za Gertrudą się zawaliło, ale nie ma co się martwić. Mój drogi, czy ty grałeś kiedyś w Minecrafta? Pewnie, że tak. No wiesz, o co tam chodzi, prawda? No to tutaj trzeba jest odkopać, jak w Minecrafcie, mój drogi, dlatego ty dół, ja górę. Próbuj. No i już. Widzicie Państwo, jeden dotyk Kuby normalnie i cała ściana już zniknęła. Super. Gertruda pomogła nam znaleźć drogę do wyjścia, dlatego ja teraz Państwa zapraszam przez moją arszewiczą kurtynę. Obiecywałam, że z chodnika śmierci wyjeżdża się nogami do przodu, dlatego mają Państwo świetną okazję wjechać zjeżdżalnią, albo są schody obok. Ale nie ma się. Obiecywałam chodzić nogami do przodu.
Aha. Mhm.
Ty czułeś, jak Amelia z tatą by, Amelia by chętnie zjechała, jakby nie zjechała. Weź, bo nie bij! O, wstań się. Się biją, a tam ci coś robią. No bijcie się! Bijcie się! O, ja tu na łyba jestem. O nie moja łyba! O nie! Nie ma. Już nie mogę jechać na łyba.
Ojej, jej, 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 pani gdzie idzie? Na zjazd. <laughs> Do kopalni. Jak?
Dla Julka to nie.
Na picie, bidon mam. Tak. O, myślałam, że nie będzie Jezus, ale to jest klaustrofowa.
Zobacz, tata tego chłopca jest górnikiem, co poznaliście w tym roku na wakacjach.
Aleksa?
Kuba, trzymaj się poręczy, nie?
Oglądamy wodospad i wracamy tutaj.
O, już słyszę. Zimno. Wow.
Dobrze. Tak, tym chodniczkiem do końca, tam do tych pierwszych wagonów, aż do pana kierowcy.
Tutaj, no.
Jak się pyta pierwszy raz?
Budowanie sztabek? Nie wiem, zaraz zobaczymy.
Spiryt.
Ale my nie mamy całego dnia, żeby tu stać.
No i wypadło mi
Poczekaj.
To dalej.
Tu pokażę generalnie. Fenomenalna maszyna. Ktoś chce zweryfikować, jak działa? Nie na mnie oczywiście, na nie możemy.
Tak, na nie możecie.
Ignacy, chcesz wejść? Jezus Maria, nawet jest chętny. Hit jak nie wiem. Płać śmiało. Mama chce kręcić? Jedzenie obiadu przed spływem nie było dobrym pomysłem.
O, no, zjadłeś obiad.
Jak się przecież usiądę na jednej stronie łódki, to będziemy tonąć.
O, widzisz,
Moi drodzy, wielka prośba do was. Uważajcie, bo tu jest najbardziej istotne. A my idziemy dalej.
No, tutaj byliśmy.
Mama też zjechała.
Szczęść Boże!
Bóg zapłać.
Drodzy marynarze, punkt drugi naszej wycieczki.
Wybieramy.
Kaczki, szczerze? Jeszcze autentycznie się nie trzymają na plastiku, także...
Ale
O, wykwenta przewodnika!
No.
Like, go to the off, go take off the helmet, go to ticket. Życzę wam powodzenia.
Mhm.
Szczęść Boże. Ze mną nie, ja mi za to nie płacą, żeby płynąć.
Bo
Ja mi płacą, żeby was tutaj włożyć na łajbę i puścić. Także bawcie się dobrze. Szczęść Boże i ratuj się. To może. Odpalamy silnik łajby za pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i ruszyli.
No, poszli.
Ram bam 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 ram bam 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 bam. Napęd naszej łajby to jest najnowsza technika. Prawa ręka przewodnika. W uszach szum, w oczach łzy.
Trzeba się odpychać.
No co ty nie powiesz?
Słychać, że koniec sezonu.
A myślisz, że co robię?
No.
Osiągnęliśmy, moi drodzy, maksymalną prędkość łajby. Mogę zwolnić, jeżeli chcecie. Powiecie tylko słowo, a tak się stanie.
Ja bym wolał nie.
Wolałbyś nie? Spoko, to nie zwolnimy. Słuchajcie, mamy generalnie tutaj trzy istotne zasady, które będą definiowały nam całe bezpieczeństwo podczas dzisiejszego spływu. A pierwsza zasada odwołuje się do waszych kasków.
Że nie ma.
Kasków z głów nie należy ściągać pod żadnym pozorem, chyba że usłyszymy taki charakterystyczny dźwięk dla łódki. Takie ból, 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 ból.
O matko.
Jeżeli usłyszymy taki dźwięk, pani się nie stresuje, to jest normalna procedura. Jeżeli usłyszymy ten dźwięk, to kaski z głów natychmiast ściągamy, bo łódka prawdopodobnie idzie na kopalniane dno, czyli spąg. Kaski z głów ściągamy i ramię w ramię wiosłujemy, tylko pamiętajcie, woda z łódki za łódkę, nie za łódki do łódki. Nie pomylcie, bo będzie serio źle. Oprócz tego oczywiście dłoni pod wyżej burty łodzi też nie wkładamy.
Bierz opal.
Chodzi o to, że łódka będzie pracowała na wodzie i będzie się ona odbijała. A tabliczka mówi nam tak. Uwaga! Kto utraci dłoń, ten dupę będzie pocierać łokciem. Moi drodzy, lepiej może nie. Wyobraźcie sobie tak codziennie się gimnastykować. No bez przesady. Olejmy po prostu to i nie róbmy tak. A i jeszcze jedno, nie kołyszymy łodzią.
No.
Także tak, moi drodzy, bardzo proszę, nie robimy. No i to tyle z zasad i kwestii organizacyjnych. A jak się Państwu na razie się podoba sztolnia Gertrudy?
Piękna.
Piękna jest?
Jak tu jest głęboko?
Tak.
Jak się stanie na głowie, to się wdechu pani tak nie weźmie.
Aha.
Mhm.
Więc pani się nie stresuje głębokością. Głęboko nie ma. Jakieś trzy dwadzieścia.
O matko.
No to nieźle.
Nie no, osiemdziesiąt centymetrów. <laughs> Słuchajcie, głęboko nie ma, jeżeli ktoś był zainteresowany. Natomiast zanim ona tutaj zostaje wdrożona, to na przestrzeni wieków transport jest bolączką w tym zakładzie kopalnianym. Odbywał się on wówczas z wykorzystaniem wozów. Wozy te były zaprzęgnięte konie i woły. I te konie i woły ciągnęły te ciężkie wozy po powierzchni. Przez góry, lasy, centrum miasta nawet. Tam oddana niestety do użytku w pełnej okazałości. My dostęp mamy do tej sztolni do zwiedzania tylko i wyłącznie na poziomu, na poziomie pięciuset metrów. Chodzi generalnie o wasze bezpieczeństwo, które dalej byłoby najzwyczajniej w świecie zagrożone. sto metrów stąd znajduje się coś takiego jak przerost łupka łuszczykowatego. I łupek łuszczykowy to jest taka strasznie miękka skała, w przeciwieństwie do granitognejsów, które nas w tym momencie otaczają, bardzo twardej skały.
Która w wyniku tąpnięcia górotworu mogła nam się zawalić na kaski, na głowę, a wtedy jedyne co po nas pozostało, to pewnie legenda. O tym, że dwudziestego piątego sierpnia, w poniedziałek na godzinę czternastej trzydzieści wypłynęła załoga czternastoosobowa z niezbyt normalnym kapitanem White.
Mm.
Na szerokich wodach Hadesu Śląska z jednym pragnieniem. Dopłynąć nad morze do Czech.
Mm.
No nie wiem jak wy, zakładam, że macie plan na wieczór. Ja mam, więc w razie co wrócimy.
Tak jest.
Natomiast najdalej dalibyśmy radę do trzysta metrów w głąb. Wtedy dotarlibyśmy do skrzyżowania dwóch dróg, pola Góry Krzyżowej oraz pola zachodniego. A na wtedy dotarlibyśmy maksymalnie jeszcze w głąb tego skrzyżowania dwadzieścia metrów tylko i wyłącznie. Wtedy natrafilibyśmy na dwa zawały, które zostały tutaj specjalnie wywołane przez górników w sześćdziesiątym pierwszym roku, czyli wtedy, kiedy zamykano cały ten zakład kopalniany.
Łódka nam przecieka.
A przy zawałach sytuacja jest bardzo nieciekawa. Mamy tam bardzo małą ilość tlenu, dużo dwutlenku węgla i siarkowodoru, który jest gazem trującym.
I tyle co nic w sumie.
Najistotniejszym faktem jest to, że zabija w przeciągu czterdziestu ośmiu godzin od zażycia, a pierwsze objawy pokazują się dopiero po ośmiu godzinach. Dlatego też była to perfekcyjna trucizna przez wiele wieków wykorzystywana. Natomiast muszą tak zrobić ze względu na bezpieczeństwo. Nie mogą sobie pozwolić, żeby jakakolwiek osoba postronna weszła na te pola wydobywcze i po prostu zginęła. Zostają więc zaczopowane szyby wydobywcze, zawalone wloty do pól wydobywczych oraz sama w sobie sztolnia Gertrudy również zostaje zawalona. I wówczas w sześćdziesiątym pierwszym roku kończy się tutaj tysiącletnia historia eksploatacji w Górach Złotych. Natomiast oprócz tego kończy się również nasz spływ, za który ja Państwu bardzo jeszcze.
O, jasność.
Od razu cieplej, od razu lepiej, nie?
Przetrwaliśmy.
Można chwilę odpocząć.
<laughs>
Najlepszy tutaj jest efekt klimat.
Tu polecamy pyszny obiadek, nie?
Mhm.
Mhm.